Siemaneczko, siemaneczko, jestem Greg i zapraszam was dzisiaj do kolejnego filmika, tym razem z gry Conan Exiles. Jesteśmy na jednym z naszych serwerów i tutaj wam pokażę, jak i gdzie odblokować magię. Zapraszam do oglądania. Aby zacząć zabawę z magią, potrzebujemy księgi zaklęć, którą będziemy upgrade'ować o kolejne zaklęcia. Udajemy się do kotliny Łupkogrzbietów. Pokażę wam na mapie dokładnie. Jest to 5E, kotlina Łupkogrzbietów. I tutaj do tej jaskini musimy wejść, pokonać przeciwnika i dostać się do księgi. Ja już na tej postaci odblokowaną tą księgę mam i kilka zaklęć już też mam, ale pokażę wam po prostu, jak tutaj się dostać. Proszę bardzo, mamy pierwszego przeciwnika. Trzeba wziąć troszeczkę lepszy mieczyk. Na mojej postaci, na pasku życia i staminy, widzicie takie różowe paski. Ten pasek życia i staminy jest zmniejszony. Jest to spowodowane dlatego, że ja już część czarów potrafię i rozdałem dodatkowe punkty sobie do postaci, przez co muszę zrezygnować właśnie z pełnego paska życia lub staminy. Dzięki temu uzyskuję na przykład dodatkowe zdolności. Pokonamy przeciwników i zaraz wam to wszystko pokażę, jak to wygląda. Ja oczywiście, jak wszystkie poradniki, robię na trybie kreatywnym, takim, <clears throat> abym był nieśmiertelny, dlatego tutaj tak na kozaka wpadam do środka. Jak zaczynacie tak całkiem na początku, no to fajnie tu by było być, no kamiennym mieczem może być słabo. Więc fajnie byłoby tu być chociaż tam w 2-3 osoby lub no troszeczkę się przygotować do tego odwiedzin. Tu aż tak też widać dużo tych przeciwników nie ma. Chodzimy sobie po takich schodach prowizorycznych i tutaj znajduje się księga. Tą księgę tutaj właśnie kliknąłem teraz interakcję i otrzymałem księgę.
Dzięki tej księdze <clears throat> prawdopodobnie jak będziecie to robić pierwszy raz, to oprócz tej księgi jeszcze otrzymacie taką różdżkę. Tak było wcześniej, nie wiem, czy oni w jakichś aktualizacjach tego nie zmienili, ale razem z księgą otrzymywało się różdżkę. Ja przez to, że już mam to odblokowane, otrzymałem tylko samą księgę, bo jeśli na przykład bym ją stracił, bo mam rajd na bazę i bym ją stracił, no to niestety no muszę sobie przynieść nową, tak? Nie muszę uczyć się od nowa, ale muszę przynieść nową. Teraz udamy się do mnie do bazy, postawimy sobie stolik z czarami. Pokażę wam, jak uczyć się tych czarów. A więc jesteśmy w bazie. Teraz wybieramy sobie młotek do budowania. Wybieramy sobie stanowiska rzemieślnicze. Tu mamy magię. A następnie wybieramy sobie to stanowisko, taki stolik i go stawiamy. To w nim będziemy odblokowywać i uczyć się wszelkich zaklęć. Chowamy młotek. Otwieramy sobie stolik. Przeciągamy tą księgę do środka i teraz możemy ją upgrade'ować. Czyli tutaj nie tworzymy, bo tu bardzo podobnie wygląda, jakbyśmy mieli tworzyć tą księgę. Oczywiście tą różdżkę, laskę, jak tutaj jest to przetłumaczone, tworzymy w tym stoliku, jeśli ją żeśmy stracili. A tutaj mamy księgę. Ja już, tak jak powiedziałem wcześniej, mam kilka zaklęć odblokowanych, dlatego tutaj też są inne wymagania. Na samym początku do tych pierwszych zaklęć będą znacznie łatwiejsze i prostsze do zdobycia przedmioty. Więc tak jak mamy książkę i widzimy schemat, książkę zabierzemy, no to widać, że książki nie ma. Czyli po prostu dokładamy sobie księgę, dokładamy to, co potrzeba, a następnie klikamy stwórz. Wtedy otrzymujemy ładną animację i uczymy się kolejnego zaklęcia. Tutaj też u góry w tej ławeczce możemy sobie na przykład dać statystyki jakiejś broni, a wygląd innej. Tak jak jest to na przykład zrobione właśnie w tym mieczu. Skórka, jakby wygląd broni jest z czego innego, a miecz jest z czego innego. I to dzięki temu możemy łączyć, czyli sobie wrzucamy na przykład, chcemy wygląd taki, ale siłę tą. No nie zawsze oczywiście się to, zobaczymy, czy to się połączy. Niestety nie, no bo tu muszą być kompatybilne ze sobą przedmioty, tak? Jeśli dwa miecze, no to dwa miecze. Jeśli na przykład można, o i to jest też fajne, że właśnie można wykorzystywać bardzo dobre zbroje, mieszać z takimi zbrojami ładnymi, ale z małą wytrzymałością. Czyli takie po prostu to jest zakładanie skórki, żeby zmienić wygląd przedmiotu.
Także tak, wiecie gdzie zdobyć księgę, wiecie jak zaczynać z pierwszą magią, więc no cóż, do dzieła. Nie był to jakiś specjalnie trudny i długi poradnik, ze względu, że tutaj no nie ma za bardzo to też dalej opowiadać. Najważniejsze, sądzę, żeście się dowiedzieli, więc dzięki serdecznie za oglądanie tego filmu. Zapraszam Was do nas na elitagier.pl. Tam znajdziecie link do naszego Discorda, Facebooka, grupy facebookowej, a także informacje dotyczące naszych serwerów. Jeśli chcecie współpracować z nami jako administratorzy, pomagać nam rozwijać, macie pomysły na jakieś serwery, chętnie zapraszamy do współpracy. Na pewno się dogadamy. Tutaj budujemy, jak widzicie, taką wioskę, w której będzie bar, będą handlarze dla naszych graczy. Także zapraszam Was na nasze serwery, a także na Conan Exiles. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej lub innej gry. Na razie, cześć!